Możecie ten naręcznik osobno dokupić i samemu zainstalować. Witam Was ponownie na kanale Dobry Grzejnik. Na pewno już znacie nasze grzejniki łazienkowe. Tutaj akurat za mną jest taki grzejnik łazienkowy, model Sophia, tylko że on jest z naręcznikiem. Tak, jest to nowość, jak już zapowiadam, na rok 2024. Jest to mianowicie taka część, którą możecie zakupić razem z grzejnikiem. Lub o ile już macie taki grzejnik Sophia z naszego sklepu dobrygrzejnik.pl, co mnie bardzo cieszyło, to możecie ten naręcznik osobno dokupić i samemu zainstalować. Jak właśnie taki naręcznik się montuje na tym grzejniku, to Wam w tym filmie pokażę. Tutaj właśnie, tak jak mówiłem, ten naręcznik, który możecie zakupić w naszym sklepie internetowym dobrygrzejnik.pl. Tutaj rozpakowałem. On ma tutaj takie dwa śrubunki w środku. I na te śrubunki właśnie trzeba dać o-ringi. Te o-ringi, dwie sztuki i ten specjalny klucz do tego są razem z tym naręcznikiem w paczce. I tutaj właśnie damy sobie o-ring na to. Drugą śrubkę też wyciągniemy i damy sobie o-ring na niego. Teraz damy sobie kluczyk do środka i skręcimy to do naszego grzejnika łazienkowego. Krok po kroczku. Pierw tylko tak leciutko nakręcić. Jeden, maksymalnie dwa obroty. I później dokręcić. Także to tutaj dokręcamy. I tutaj oczywiście też do tego grzejnika. W tym grzejniku będzie woda i ta woda ciepła będzie nam wlatywała tutaj do tego naręcznika. I też tutaj mamy odpowietrznik, to musimy też tutaj na to zakręcić. I korek zaślepiający. Oczywiście dokręcić kluczem 22. No i tak żeśmy zbudowali grzejnik łazienkowy Sophia z takim pięknym naręcznikiem. Na tym filmie pokazywałem, jak bardzo szybko i prosto taki naręcznik, znaczy się tą górną część tutaj, mogę bardzo łatwo, szybko i prosto przykręcić do mojego grzejnika łazienkowego Sophia. Grzejnik Sophia i te naręczniki są w kolorze białym, czarnym lub antracytowym. Tutaj też na następnych kilka sekundach Wam jeszcze pokażę w zoomie, jak takie grzejniki właśnie z tym naręcznikiem wyglądają.
Co jeszcze bym bardzo polecił z naszego sklepu internetowego dobrygrzejnik.pl, to są też nowe rzeczy, nowości w roku 2024, a mianowicie tutaj te zestawy termostatyczne. Jak niektórzy też zwią, Duoplex. One są uniwersalne, ale na ten temat też jeszcze specjalny film, tutaj na dole w opisie będzie. Cóż, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, odwiedźcie nas w sklepie internetowym dobrygrzejnik.pl. Jak zawsze dziękuję i do następnego razu.